Otóż dnia 2 września 2019 roku ukazało się zarządzenie nr 135/2019 w sprawie przekazania dokumentacji związanej z obsługą prawną Urzędu Miejskiego w Sokółce. Przekazywać ma pani Moniuszko Urszula dla szanownej komisji.
Ja rozumiem, że to jest z budżetem związane. Przepraszam bardzo.
Oczywiście, no to tak, ale no, panie przewodniczący, no dlaczego tak jest, że jak mówi pani burmistrz, to pan nie przeszkadza?
Tak? Okej, dobrze.
Jak mówię ja, czy radny Borowski, czy radny Supronik, to pan przeszkadza. Ja nie wiem, czy ja też potrzebuję wstępu, tak?
Dobrze. Dobrze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. No i pan mnie wybił teraz i ciężko mi od nowa zacząć.
To możemy taśmę cofnąć.
Więc szanowni państwo, przewodniczący Rady mnie pogania, więc chodzi o kasę oczywiście z tym związaną, bo rozumiem, że pani Urszula Moniuszko kończy z nami współpracę, tak? Czy skończyła, czy jestem w błędzie? Jeżeli jestem w błędzie, to proszę nas wyprowadzić. Czy w związku z tym będą jakieś oszczędności, a pieniążki zostaną u nas w budżecie, bo z tego, co mam tutaj informację, kolega mi pokazuje, no to wynagrodzenie było 4305 miesięcznie plus 7,5 tysiąca, to jest około 12 tysięcy miesięcznie. Niemała kasa tak naprawdę. Razy 12, no to będziemy mieli około 150 tysięcy pewnie. To jest jedno pytanie rocznie. A drugie pytanie, czy już skończyliśmy całą obsługę prawną dotyczącą Karcz? No bo o ile dobrze pamiętam, to pani Moniuszko była powołana po to, przynajmniej tak to pani uzasadniała, aby rozwiązać temat Karcz. Czy temat Karcz jest już rozwiązany? To było drugie pytanie. Dziękuję, panie przewodniczący, za nieprzerywanie.
To już ja odpowiem.
Proszę bardzo, bardzo proszę panią burmistrz.
Jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, to jedna z umów samoistnie się rozwiązała, zakończyliśmy współpracę z panią Urszulą Moniuszko. Drugą rozmowę we wspólnych uzgodnieniach też zakończyliśmy. Więc tylko na tyle Państwa mogę poinformować w tym zakresie. I myślę, że temat jest zamknięty. Natomiast jeżeli chodzi o karcze, sprawy od jakiegoś czasu już ciągną się w sądach i w tym momencie czekamy na orzeczenia. Spółki się odwołują, ale już to są sprawy praktycznie między administracją rządową a spółkami tymi śmieciowymi, czyli te decyzje, które wydawane były, panie radny, odnośnie przez WIOŚ, przez głównego inspektora, przez ministra ochrony środowiska. Także tu toczą się sprawy i od tych spraw zależy też to, co gmina będzie mogła uzyskać.
Czyli chodzi o wydobycie terenu. Natomiast jest spraw teraz kilkanaście, prawda, w sądach, więc czekamy na rozstrzygnięcia. Po prostu musimy uzbroić się w cierpliwość i teraz czekać.
To, tak reasumując, czyli pani mecenas Moniuszko była zatrudniona na czas określony i w związku z tym w termin jakby...
Drobne pytanie.
Druga umowa tak i pierwsza umowa też tak.
Czyli w związku z tym tutaj żadnej odprawy nie mogło być nawet. Tak?
Nie, na umowę zlecenie od samego początku, a umowę zlecenie można wypowiedzieć w każdym momencie.
Jasne, to odpowiedziała Pani do mego wstępu i na drugie pytanie, natomiast celem mojego pytania było uzyskanie informacji, czy w związku z odejściem mamy oszczędności.
Dobrze.
No bo jeżeli miesięcznie koszt był usług pani Moniuszko w wysokości tam około 10 czy 12 tysięcy, to rozumiem, że teraz 12 tysięcy mamy w budżecie dodatkowe.
To już nie, już odpowiadam z tego względu, że każda instytucja zgodnie ze zmianą ustawy i zgodnie z wprowadzeniem z tak zwanym RODO, u każdego w pracy przecież też jest obowiązek, prawda, inspektora RODO, więc pani Moniuszko miała na rok czasu umowę inspektora.
Nie, a.
Ta umowa rozwiązała się samoistnie i drugi radca prawny przejął funkcję RODO i została z nim zawarta umowa o zlecenie. Jeżeli chodzi o umowę zlecenie, na którą pani Moniuszko świadczyła usługi radcy prawnego w Urzędzie Miejskim w Sokółce, tą umowę na zasadach rozmowy, uzgodnień rozwiązaliśmy.
Czyli mamy oszczędności 7,5 tysiąca chwilowe.
Chwilowe, ponieważ jest naprawdę sporo spraw i w tym momencie próbujemy te sprawy ogarnąć razem z panią mecenas i też będzie dużo zależało od tego, jak sprawy się potoczą z różnymi sytuacjami, czy to żwirownie, czy to też dalej karcze, bo może przyjść na przykład już orzeczenie, tak? Więc to będzie zależało, to jest ruchomy termin. Nie jest tak, że nie będzie w ogóle drugiego radcy prawnego, bo jest naprawdę dużo spraw.
To znaczy nasuwa się kolejne pytanie, skoro pani Moniuszko wgryzała się w temat przez 4 lata, czy ktoś, kto przyjdzie z ulicy, będzie potrafił automatycznie rozgryźć te tematy?
Ale moment, ja może ja bym prosiła skończyć, bo to jest niekomfortowe zarówno dla dwóch stron.
Ja bym prosił, aby pani odpowiedziała.
Ale to tylko ja odpowiem i prosiłabym pani przewodniczący skończyć dyskusję w sprawie pani mecenas.
Dobrze, rozmawiamy do budżetu, ja rozumiem, że to jest...
Cały czas o budżecie, o tych pieniążkach, które zostają, panie przewodniczący.
Otóż powiem tak.
Co my z nimi zrobimy w ogóle?
Otóż powiem tak, panie radny. Umowa jest umową, każdy może ją rozwiązać. I bardzo bym prosiła uszanować decyzję obu stron. Dobrze?
Dobrze, dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan radny Supronik.
Drobne pytanie, bo przeszliśmy obok tematu Karcz, a nie było takiej sesji, abym zadać pytanie, bo została powołana komisja do przejęcia terenów w Karczach. Zostało takie wydane zarządzenie do dwóch działek.
Jakby dwie komisje i co w tym temacie jest procedowane?
Bardzo proszę, pani burmistrz.
Panie radny, to pan, że tak powiem, panu było tłumaczone też na sesjach, nie tylko panu, bo pytania padały od różnych radnych. Jeżeli chodzi o komisję, to próbowaliśmy wydobyć teren i po to było na każde takie spotkanie wydobycie terenu jako dowód do sądu, że gmina czyni działania, żeby wydobyć ten teren, że mamy jednak rację, że wypowiedzieliśmy umowę i chcemy odzyskać teren. Po to była ta komisja. Spółka się nie zgłosiła raz, drugi raz, nie pamiętam czy trzeci, stąd sprawa poszła do sądu o wydobycie, to po to było te komisje, to na dany dzień. Nie zgłosili się po prostu. Musieliśmy powołać zarządzeniem, żeby to oficjalnie, żeby do sądu poszło jako dowód i tak dalej. Że z naszej strony jest dobra wola, a z ich strony nie. I jeszcze chwileczkę, przepraszam, jeszcze sekundkę.
A czy jeszcze takie...
Jeszcze dopowiadając tę komisję elementem, tak kodeks cywilny przewiduje, że przed wystąpieniem z takim roszczeniem należy wezwać i ten teren odebrać. Nie mogliśmy przyjąć z góry założenia, chociaż to by było z praktycznego punktu widzenia pewnie dobre założenie, ale nie mogliśmy przyjąć założenia, że spółka na przekazanie terenu się nie stawi, prawda? Ktoś ten teren musiał teoretycznie być przygotowany do odebrania. Stąd te komisje, prawda? Czyli musieliśmy założyć sytuację, że wezwana spółka przyjedzie nam teren oddać, komisja to odbierze. To nie nastąpiło, stąd później roszczenie do sądu.
Rozumiem.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tylko takie pytanie i wniosek, bo praktycznie od roku nie mamy żadnych informacji, takie jak można powiedzieć pobieżne na temat problemu, jakie mamy w Karczach. Żeby zrobić jakieś spotkanie.
To ja proponuję, jeżeli można, na komisji też infrastruktury, żebyśmy mówili. Tam są sprawy sądowe i wolałabym, żeby to radni wiedzieli.
Nie.
No właśnie, zresztą pani radna ma, pani przewodnicząca ma.
Znaczy to w porządku. Poproszę o temat na komisji, żeby został przedstawiony.
To może na komisji bardzo bym prosiła, bo są sprawy w sądach. Bardzo proszę na komisji.
W porządku.
To ja myślę, że ja tutaj do pani przewodniczącej Jadwigi Bieniusiewicz, ja myślę, że moglibyśmy też na najbliższej Komisji Infrastruktury tym tematem się zająć. Dziękuję bardzo.